Czcigodny księże biskupie, w okresie Wielkiego Postu uczęszczaliśmy na nabożeństwa Drogi Krzyżowej. Podczas niej mogliśmy sobie przypomnieć i na nowo uświadomić, jak wielki trud przyjął na siebie Jezus, by dźwigać krzyż i na nim umrzeć. A to wszystko z miłości do każdego z nas. Prosimy więc Ciebie, księże biskupie, byś poświęcił nam krzyże, które trzymamy w naszych dłoniach. Pragniemy, by one przypominały nam to dzisiejsze wydarzenie, ale jeszcze bardziej, by każdego dnia przypominały nam, że Bóg jest miłością, a my od Niego mamy tej miłości się uczyć w naszym młodym życiu.
Otrzymacie Ducha Świętego, wspomnijcie na wiarę, którą wyznaliście na Chrzcie Świętym, albo którą wasi rodzice i chrzestni wyznali razem z Kościołem w dniu waszego chrztu. Pytam każdego z was, czy wyrzekasz się szatana, wszystkich jego spraw i pokus? Wyrzekam się. Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Wierzę. Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego, a naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Wierzę. Czy wierzysz w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, którego masz dzisiaj otrzymać w sakramencie bierzmowania, tak jak apostołowie otrzymali go w dzień Pięćdziesiątnicy? Wierzę. Czy wierzysz w święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Wierzę. Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Amen.
Najmilsi, prośmy Boga Ojca Wszechmogącego, aby łaskawie zesłał Ducha Świętego na te przybrane dzieci swoje, odrodzone już na chrzcie do życia wiecznego. Niech Duch Święty umocni je swoimi obfitymi darami i przez swoje namaszczenie upodobni do Chrystusa, Syna Bożego.